Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Dzisiaj troszkę inne jeżdżące studio nagrań. Pogoda letnia nie za bardzo, deszcz leje. Deszczowy weekend. Ale co, czasem trzeba gdzieś pojechać. Dzisiaj troszeczkę o tym, czy jest możliwe w ogóle utrzymywanie non-stop wysokiej formy. Teraz jest pytanie, jaka to jest wysoka forma. Otóż yy, często słyszę i, i piszę, i piszecie komentarze, że non-stop w formie, jestem non-stop w formie i tak dalej. No z tą formą to jest oczywiście różnie. Jedno, jedno jest pewne, nie można non-stop utrzymywać wysokiej formy startowej, taką stricte na scenę, to jest po prostu niemożliwe. I to jest, taka forma jest tylko za, zarezerwowana na okres startów, w zależności ile on tam trwa, no trzy, sześć, czasami troszeczkę dłużej tygodnia, ale to już jest naprawdę ciężko już dłużej utrzymać taki skrajnie niski poziom tkanki tłuszczowej. Ja w tamtym sezonie jesiennym utrzymywałem formę startową od końca sierpnia w zasadzie do początku listopada. To był mój rekord, muszę przyznać. Mimo że startuję tyle lat, już co chwilę jakieś nowe rekordy pobijam. No ale tak to wygląda. No ale jednak faktem jest, że formę startową, taką typową na scenę można utrzymać tylko przez krótszy okres czasu. Ale co z formą taką ogólnie? A formę taką, powiedzmy, bliską startowej, czy taką przyzwoitą formę na co dzień można utrzymać bardzo długo i w zasadzie non-stop. Wystarczy troszeczkę samodyscypliny, troszeczkę wysiłku, a w zasadzie ten wysiłek sprowadza się do, <laughs> oczywiście do starannie zaplanowanej diety. <clears throat> Ja kiedyś wyliczyłem, że chociaż teraz jestem, mam catering powiedzmy i nie muszę się o to martwić, ale kiedyś przygotowanie posiłków na cały kolejny dzień zajmowało mi dwadzieścia, dwadzieścia minut. Teraz jest pytanie, czy warto właśnie poświęcić te dwadzieścia minut i być w formie, czy to odłożyć sobie na kolejny dzień i jeść co popadnie. I ta forma wtedy jest, z tą formą wtedy jest różnie. Także myślę, że te dwadzieścia minut przygotowywania posiłków dnia poprzedniego jest warte tego. I ta forma wtedy na pewno będzie optymalna przez długi, długi czas. Bez żadnych skoków formy, bez wahania formy. Oczywiście w weekend można sobie troszeczkę poluzować.
Także odpowiedź na, na pytanie, czy można być w formie cały rok, owszem, można, nie jest to forma startowa, ale wymaga to wysiłku. A, ja, a jak ja wyceniam ten wysiłek, <laughs> to jest wysiłek dwadzieścia minut dziennie po prostu. Dnia poprzedniego przygotowywania sobie posiłków planowych na cały kolejny dzień, plus oczywiście odpowiedni trening i macie formę prawie zagwarantowaną. To chyba nie jest tak duży wysiłek. Także jeżeli chodzi o mnie, już jestem siedem tygodni po starcie w zawodach. Na koniec filmiku pokażę Wam, w jakiej jestem aktualnie formie. Całkiem przyzwoita jest jak na okres wakacyjny, jak na, na, na teraźniejsze, powiedzmy, wspomaganie, czyli prawie żadne. Ale właśnie dzięki temu, że trzymam się w miarę planu dietetycznego, jestem w stanie tą formę sobie taką trzymać i trzymać bardzo długo. Także co, na koniec filmu forma, a co trenowałem w tym tygodniu? W tym tygodniu wybrałem dla Was dwie grupy mięśni. Są to mięśnie pleców. Oczywiście na, na trening mięśni pleców, tak jak wiecie, zawsze wybieram ćwiczenia w, tak jakby w trzech płaszczyznach, czyli ściągania z góry, przenosy, jakaś forma przenosów. Zawsze uważam, że jakaś forma przenosów musi być na plecy. I oczywiście ćwiczenia wiosłujące z góry. To mi zapewnia kompletny trening i kompletny rozwój mięśni pleców. Trenuję oczywiście teraz na mniejszych trochę ciężarach, na mniejszej intensywności. Tak więc co, no każde ćwiczenie, każde ćwiczenie w, w dwóch seriach.
No, tak widzieliście trening pleców, jaki wykonałem w tym tygodniu. Czyli mój plan na szeroką ramę. Czyli teraz muszę Wam pokazać trening barków. A na trening barków wybrałem głównie ćwiczenia na linkach. Tak jak kiedyś Wam pokazałem i omówiłem zalety treningu barków właśnie na wyciągach. W jednym z moich filmów to jest dokładnie wyjaśnione. Także teraz cztery ćwiczenia na barki zrobiłem na wyciągach, czyli na przedni akton, na boczny akton i na tylny akton. To wszystko było, to wszystko było na linkach. Bardzo fajnie się ćwiczy właśnie na wyciągu barki ze względu na możliwość tego stałego napięcia, co w tym treningu barków jest bardzo, bardzo istotne. I jeszcze uzupełniłem trening barków oczywiście shrugsami na kaptury, na czworoboczne. Kiedyś je ćwiczyłem razem z plecami, ale teraz po plecach robię bicepsy, tak jak już wspominałem. Także sobie kaptury zostawiłem do barków. Barki robię tylko i wyłącznie na treningu. Po barkach robię tylko mięśnie brzucha. Także cztery ćwiczenia na, na wyciągach, potem jeszcze wyciskanie na, na szmicie z przodem, z, z przodu. I oczywiście wspomniane shrugsy też na maszynie. Także w sumie na barki wykonałem no, sześć ćwiczeń po dwie serie. A jak teraz wygląda moja aktualna forma? No to właśnie nagrałem taki krótki filmik. Prawda, on nie jest w formacie szesnaście na dziewięć, tylko takim telefonowym, ale formę można zobaczyć, jak aktualnie wyglądam. Kilka póz. Myślę, że jak na okres po startach jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Wagę mam tylko dwa kilogramy wyższą niż na zawodach. Także nie przybieram na wadze póki co. Myślę, że jeszcze tam to się jakiś czas utrzyma.
Ale tak jak mówiłem, planowanie posiłków i trzymanie się tego w miarę, powiedzmy, systematycznie, w weekend lekkie odpuszczenie właśnie gwarantuje trzymanie formy nawet w takim okresie lżejszym treningów. Oczywiście cardio nie robię w ogóle, także zero cardio, a forma jaka jest, za chwilę zobaczycie. To tyle dzisiaj ode mnie, na razie, trzymajcie się.